Sprawozdawca Society for Psychical Research P. Soule podaje. Następuje, szcze-, następuje szczegóły ze seansu czwarty pierwszy tysiąc dziewięćset dwudziesty drugi z medium Blanką Cooper. Zaraz w początku seansu Nada. Duch opiekuńczy medium mówi, że jest tu ktoś, kto chce rozmawiać z P. Soalem, a zmarły brat Nady, często mówiący na seansach, dodaje, że przyprowadził kogoś, kto zna Soala. Wkrótce daje się słyszeć jakiś inny głos męski, bardzo silny, który bezpośrednio mówi: no, Soal, nie myślałem nigdy, że będę mówił do pana w ten sposób. A kto pan jest? Pyta Soal. Czy pamięta pan Gordona Davisa z R R Roch? Soal domyśla się, że z Rochford. Duch mówi dalej. Zmarły do żywego. Dziwny świat, prawda? Martwię się teraz tylko moją żoną i synkiem. Czy pan jest istotnie Gordonem Davisem? Słyszałem, że pan padł na wojnie. Ja sam. Oto co ze mnie zostało. Halo. Muszę się mocno trzymać, bo nawykłem do czegoś podobnego. Tu Nada wtrąca. To bardzo silny duch, mógłby zaszkodzić medium. Po krótkim milczeniu duch przypomina Soalowi różne wspólne przeżycia, które Soal potwierdza jako prawdziwe, po czym pyta ducha o adres jego żony i synka. Nie mogę dłużej ani sekundy, mówi duch. A Nada zapewnia, że duch traci władzę nad medium, ale chciałby bardzo, żeby Soal pocieszył wdowę listem. Na tem seans się kończy. Za pięć dni już nie przemawia na seansie sam Gordon, bo jest za silny, więc tylko Nada powtarza jego zlecenia. Gordon opisuje przez Nadę dom, urządzenia, ogród, ulicę zaczynającą się na F i inne szczegóły, po czym medium traci siłę i seans się kończy. Dopiero w tysiąc dziewięćset dwudziestym piątym dowiedział się Soal, Soal przypadkowo, że Gordon Davis żyje.
Udało się z proto- protokołami seansów pod wskazanym adresem stwierdzić, że położenie domu, urządzenie i inne szczegóły zgodne były z podanymi na seansach. Poznał żonę i dziecko Gordona. Pokazał mu protokoły, kuły, które bardzo go ubawiły, a z godziny odbywania seansów okazało się, że Gordon nie spał w tym czasie, lecz odbywał rozmowy z klientami. Prowadził stale dzienniczek. W seansie piątym, październik tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego, odbywanym w znanym mi kółku polskim w mieście W, przemawia przez medium płaczliwym głosem po rosyjsku Maria Jewdokimowa, podając, że zatrudniona była w klasztorze Świętego Ducha w W i prosi, aby udać się do protojereja tego klasztoru i poprosić, by ten odprawił za nią w cerkwi modły. Do przysłanego mi odpisu protokołu dodaje kierownik seansu. Nazajutrz w Nazaju, do Nazajutrz osobiście udałem się do klasztoru Świętego Ducha, gdzie oświadczono mi, że Maria Jewdokimowa była wychowawczynią dzieci w klasztorze, a siedemnastego maja tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego roku umarła. Na następnym seansie, odbytym jednak już z innym medium, duch ten przez usta medium wyraził obecnym podziękowanie za wypełnienie prośby. Do pani Conant, medium se- seansującego tylko w kółkach prywatnych, zgłosił się jakiś obcy z prośbą o seans, na którym podobno duch jego zmarłego przyjaciela obiecał mu dać dowód swej tożsamości. Na pytanie medium, skąd to wie, że duch da mu ten dowód, wyjaśnił ów obcy, że był u niego medium. Ale tam oznajmił mu duch przyjaciela, że przez tamto medium nic nie potrafi działać i dlatego właśnie podał mu adres pani Conant. Przystąpiono do seansu, ale ołówek tylko pukał po papierze, nic nie pisząc. I pani Conant sądziła już, że seans się nie udał. Jednak ów obcy oświadczył, że właśnie otrzymał dowód tożsamości, gdyż zmarły był telegrafistą, równie jak on, i ołówkiem wypukał mu odpowiedź w znakach Morsa.
W roku tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym drugim stracił we wypadku życie Jerzy Pelham, człowiek trzydziestodwuletni, bardzo trzeźwych poglądów, który na dwa lata przed śmiercią raz był obecny na seansie z panią Piper i po nim oświadczył drowi Hodgsonowi, że gdyby, że gdyby przypadkowo istniał jeszcze po śmierci, będzie się starał dać mu o tem znać wszelkimi możliwymi sposobami. W kilka tygodni po jego śmierci na seansie z P. Piper jej duch opiekuńczy, Pinuit, oświadczył, że jest obecny, jak i Jerzy P., którego słowa on, Pinuit, będzie powtarzał. Treść tego, co ów Jerzy P. podawał, była nieznana ani drowi Hodgsonowi, ani większości obecnych. Do jednego małżeństwa zwracał się ów Jerzy ze słowami bardzo osobistymi i dodał: powiedzcie Kate, ich córce, że pytanie jej rozwiążę, ona to zrozumie. Okazało się, że za życia J. Pelham rozmawiał z nią nieraz o zagadnieniach czasu, przestrzeni, Boga, wieczności, ale do ścisłych określeń nie doszli. Innemu uczestnikowi kazał Jerzy P. iść do jego P. mieszkania, uporządkować pozostałe papiery i zniszczyć listy. Podał także szczegóły o osobie, nikomu z obecnych nieznanej. Nieznane. Później brali w seansach udział rodzice Pelhama i w rozmowach z nim stwierdzali zupełną bystrość pamięci zmarłego, jego orientację w stosunkach i pełny charakter osobistości, żyjącej i świadomej. Trwało tak kilka lat, podczas których przewinęło się przez seans ponad sto pięćdziesiąt różnych uczestników, a każdy stwierdzał zupełnie ludzki sposób prowadzenia rozmów przez Pelhama na logikę i inteligencję. Profesor Newbold zaproponował duchowi J. Pelhama tłumaczenie tekstu z języka greckiego i Pelham dokonał poprawnego przekładu. Mimo że medium P. Piper nie znała wcale języka greckiego. Doktor Hodgson zmarł nagle dwudziestego grudnia tysiąc dziewięćset piątego.
A miejsce je, jego jako kierownika seansu z panią Piper zajął William James, jeden z najświetniejszych przewodników nowoczesnej psychologii doświadczalnej. Wkrótce ogłosił referat o pośmiertnym przejawianiu się doktora Hodgsona za pośrednictwem medium E. Piper. Już w tydzień po swej śmierci przemawiał Hodgson obok Jerzego Pelhama i ze swej strony starał się wszelkimi sposobami udowodnić swą tożsamość. Pisze o nim W. James. Dzięki jego doskonałej znajomości tych spraw, kontakt jego z medium w tym nowym okresie jego życia postawił nas w bardzo szczęśliwych warunkach badań sprawy możliwości porozumiewania się ze zmarłymi. Pierwotnie Hodgson przemawiał za pośrednictwem ducha opiekuńczego medium, podobnie jak Pelham przez Pinuita. Później zaś zaczął sam porozumiewać się bezpośrednio z uczestnikami seansów. Sławny fizyk Oliver Lodge przytaczał także szczegóły z seansów z P. Piper, w których przemawiał doktor Hodgson. Uczestnik seansu z panią Piper mówił do ducha Roberta Hyslopa: niech pan tam odszuka mego ojca i zaznajomi się z nim. On miał takie same przekonania jak pan. Na seansie następnym mówi przez usta medium duch R. Hislopa do głównego uczestnika: znalazłem pańskiego ojca. Rozmawialiśmy miło, ale tu ortodoksja ma wiele zastosowania. Do innego uczestnika przemawia jego brat, który przed trzydziestoma dwoma laty umarł we wieku lat czterech. Na tymże seansie ów brat spotyka się z duchem ich wspólnego ojca, już zmarłego. Pinuit, duch opiekuńczy medium Piper, twierdzi, że dawanie medium w rękę przedmiotów należących do zmarłego ułatwia nawiązanie łączności z nim, o ile tych przedmiotów nie dotykało zbyt wiele osób. Według Pel- Pelhama, innego ducha opiekuńczego, duchy widzą uczestnika żyjącego, ale widzą go mglisto, bo on jest zamknięty w ciele.
Lepiej go widzą wtedy, gdy on jest aktywny, to jest gdy myśli silnie, zwłaszcza o tym duchu, który właśnie przemawia. Stąd często duch, gdy myśli mu się mącą, błaga z wyrzutem: dlaczego nic nie mówisz? Powiedz, pomyśl co, co, pomóż mi, chcesz, żebym się wysilał dla ciebie? A sam nie chcesz nic zrobić dla mnie, abym cię mógł dosięgnąć? F R Myers złożył w londyńskim Society for Psy- Psychical Research list przed śmiercią, własnoręcznie napisany i zapieczętowany, który po śmierci jego miał być przezeń odczytany na dowód istnienia pozgonnego. Jednak ani pani Piper, ani inne media nie zdołały podać treści tego listu. Nie odczytała P. Piper także podobnego listu napisanego przez J. Pelhama przed jego śmiercią, chociaż Pelham, jak to wyżej przytoczyłem, przejawiał się przez P. Piper bardzo często po swojej śmierci. Otóż już z powyższych przykładów widać, jak różne mogą być te inteligencje bezcielesne.